Myślisz, że to oni są toksyczni, że to oni niszczą, manipulują, ranią. Myślisz, że to przez nich twoje relacje kończą się zawsze tak samo. Pustką, złością, rozczarowaniem. Ale co, jeśli to ty ich wybierasz? Co, jeśli to ty przyciągasz ten sam wzór, bo jest coś w tobie, czego uparcie nie chcesz zobaczyć? Carl Jung powiedziałby ci wprost: ludzie, którzy cię otaczają, są twoim lustrem. Wszystko, czego nie akceptujesz w sobie, zaczynasz widzieć w nich. Jung nazywa to projekcją. Projekcja to moment, gdy to, czego najbardziej nie znosisz w innych, okazuje się być dokładnie tym, czego nie umiesz przyjąć w sobie. Kiedy czujesz gniew, słysząc, jak ktoś chwali się sukcesem, zastanów się, a może to twój własny głód bycia docenionym, którego nigdy nie uznałeś. Kiedy irytuje cię cudza słabość, kruchość albo łzy, może to twoja własna wrażliwość, którą od dawna nazywasz słabością i której nigdy nie pozwalasz dojść do głosu. To nie znaczy, że ich zachowania są dobre albo że musisz je tolerować. To znaczy, że twoja reakcja nie jest przypadkiem. Twoja reakcja to wskazówka o tobie. Bo projekcja to nie kara. Projekcja to lustro, które pokazuje ci prawdę, przed którą uciekasz od lat. I będzie ją pokazywać, aż ją zobaczysz. Aż zobaczysz siebie całego. Jeśli kiedykolwiek czułeś, że twoje reakcje mówią więcej niż chciałeś, napisz w komentarzu: to też jestem ja. Znasz to uczucie? Ona znów przegląda jego stories. Przewija palcem zdjęcia, patrzy na kobiety, które lajkują jego zdjęcia, analizuje komentarze. Nie mówi mu o tym. W środku pali ją ogień zazdrości, ale na zewnątrz cisza, zimno, dystans. Potem mówi koleżankom: on jest toksyczny, nie ufam mu. Ale prawda? To nie on jest problemem. Problemem jest jej cień. Ten, który pamięta zdradę sprzed lat. Ten, który nigdy nie wybaczył, nigdy nie zaufał ponownie. To jej cień krzyczy, śledzi, podejrzewa. On tylko odbija jej własny lęk. Albo taka scena. On ciągle ją sprawdza. Pyta, gdzie była, z kim, dlaczego tak długo. Analizuje każde jej słowo, ton głosu, spojrzenie. Czasem mówi o niej, że jest emocjonalna, niestabilna, że nie można jej ufać. Ale naprawdę to on nie ufa. To jego cień.
Jego własny chaos, którego nie chce widzieć, który przerzuca na nią. Bo łatwiej kontrolować kogoś, niż spojrzeć w oczy własnej niepewności. Lub sytuacja, w którą wpadasz bez końca. Poznajesz kogoś i czujesz, to jest ta osoba. Idealizujesz, patrzysz i widzisz wszystko, czego ci brakuje. Pewność siebie, miłość, siłę. A potem, kiedy on okazuje się tylko człowiekiem, a nie tym, kogo sobie wymarzyłeś, czujesz złość, rozczarowanie, pustkę. Czujesz, że cię oszukał, ale przecież to nie on cię oszukał. To ty chciałeś zobaczyć w nim to, czego sam sobie nie umiesz dać. To twój cień, głodny miłości, akceptacji, poczucia wartości, próbował znaleźć ukojenie w kimś innym. Albo znasz dobrze tę sytuację. Siedzisz w pracy, ktoś mówi o swoich sukcesach. Awans, podwyżka, coś się udało i czujesz, jak zasycha ci w gardle. Uśmiechasz się, ale masz ochotę wyjść, trzasnąć drzwiami. Myślisz, on się przechwala, on myśli tylko o sobie. Ale czy naprawdę o to chodzi? A może to twój cień, ten, który całe życie czuje się niewystarczający, niedoceniony, niewidzialny? Może jego pewność siebie boli cię tak mocno, bo sam nigdy nie dałeś sobie prawa powiedzieć: jestem dobry. Ja też mogę być dumny. Kolejna historia w rodzinie. Ktoś z twoich bliskich przychodzi i mówi, że się martwi, że źle wyglądasz, że coś powinieneś zrobić inaczej. W tobie budzi się gniew, czujesz, jak twoje ciało zaczyna drżeć. Słyszysz siebie, jak mówisz: przestań mnie pouczać, daj mi spokój. Ale zatrzymaj się na chwilę. Czy to oni są toksyczni, bo próbują się o ciebie troszczyć, czy to może twój cień, dziecko, które wciąż słyszało, że robi coś źle, że powinno się zmienić, że nie zasługuje na miłość, jeśli nie będzie idealne. I teraz reaguje, bo nie chce być zranione ponownie. Nie chce być odrzucone, albo sytuacja z przyjaciółmi. Znasz ją, siedzicie razem, ktoś się śmieje z twoich planów, marzeń, pomysłów na życie. Może żartem, może lekką ironią, ale w tobie ten śmiech zostaje długo. Wracasz do domu, przewijasz scenę w głowie, analizujesz każde słowo. Zaczynasz się odsuwać od ludzi, zamykasz się w sobie. Mówisz, oni są powierzchowni, nie rozumieją mnie. Ale czy to oni są toksyczni, czy to twój cień, ta część ciebie, która kiedyś została wyśmiana za swoje marzenia, za swoją wrażliwość, za swoją odmienność i teraz broni się dystansem, ciszą i izolacją. Jeśli znasz choć jedną z tych sytuacji, napisz w komentarzu: zobaczyłem siebie.
Wszystko, co teraz widzisz w innych i czego nie możesz znieść, nie zaczęło się dziś, to nie pojawiło się przypadkiem. Twoja reakcja, twój gniew, twoja zazdrość to sygnały z przeszłości, echa tych chwil, które chciałeś zapomnieć. Projekcja nie rodzi się znikąd. Projekcja zaczyna się w momencie, kiedy coś w tobie zostało pierwszy raz zawstydzone, zlekceważone, uznane za niewłaściwe. Kiedy pierwszy raz ktoś spojrzał na ciebie i powiedział: taki nie bądź, tak się nie zachowuj, tak nie wypada. Może nigdy nie pozwolono ci wyrazić gniewu. Może w twoim domu gniew oznaczał karę, odrzucenie albo lodowatą ciszę. Więc dziś, kiedy widzisz ludzi głośnych, stanowczych, pewnych siebie, czujesz wściekłość, którą ledwo umiesz opanować. Czujesz, że są aroganccy, że chcą cię zranić, że naruszają twój spokój. Ale prawda jest inna. Oni nie robią ci krzywdy. Oni pokazują ci twój własny cień, twoją siłę, której nigdy nie pozwoliłeś dojść do głosu. Twój gniew, który ukryłeś, bo nikt nie nauczył cię, że masz do niego prawo. Albo może jako dziecko nie dostałaś prawa do bycia potrzebującą, kruchą, słabą. Może kiedyś powiedzieli ci, że musisz być silna, samodzielna, że nie wolno ci płakać, że emocje są oznaką słabości. I teraz, gdy widzisz kogoś, kto prosi o pomoc, kto mówi otwarcie, że czegoś potrzebuje, czujesz coś dziwnego, coś między pogardą a zazdrością. Czujesz, że cię to drażni, że jest nie na miejscu, niepoprawne. Ale to nie oni są słabi, to twój cień, twoje wewnętrzne dziecko, które nigdy nie dostało przestrzeni, by powiedzieć: nie radzę sobie. To twoja własna słabość, którą przez lata wypierałaś, bo nikt nie nauczył cię, że możesz po prostu być człowiekiem. Cień, o którym mówił Jung, nie jest demonem, którego trzeba się bać. Nie jest złem, które mieszka w tobie. Cień to twoja opuszczona część, twój zagubiony fragment, twoje wewnętrzne dziecko, które czeka, aż ktoś je zauważy, aż ty je zauważysz. I dopóki tego nie zrobisz, będzie się pojawiać, raz za razem, w twarzach tych ludzi, których najmocniej nie znosisz, dopóki nie spojrzysz mu w oczy, dopóki nie zrozumiesz, że jedyną osobą, która może go przyjąć, jesteś ty. Jeśli poczułeś, że wróciłeś teraz do początku, napisz w komentarzu: widzę swój cień. Ale to, co teraz czujesz, to nie kara. Te emocje, ten gniew, ta zazdrość, to ukłucie w sercu, to nie jest coś, co macie zniszczyć.
To jest szansa. To moment, kiedy możesz przestać pytać, dlaczego oni tacy są i zacząć pytać, dlaczego mnie to tak boli. Bo gdy ktoś cię rani, masz pełne prawo odejść, zamknąć drzwi i postawić granice. Ale kiedy ktoś cię uruchamia, kiedy ktoś dotyka tego jednego miejsca, które od zawsze jest odsłonięte, dostajesz niepowtarzalną szansę, żeby wreszcie zobaczyć siebie. Zapytać o coś znacznie ważniejszego niż dlaczego on tak robi. Zapytać, co to we mnie porusza? Czego sobie nie daję, że tak mocno boli mnie, gdy nie dostaję tego od innych? Wyobraź sobie, że znów ktoś cię ignoruje. Nie odpowiada, znika, zostawia na przeczytanym. I zamiast w złości mówić, on mnie lekceważy, jak śmie mnie traktować w ten sposób. Zapytaj siebie, dlaczego to ignorowanie tak mocno mnie rani? Może dlatego, że całe życie czekałeś, aż ktoś cię zauważy, aż ktoś powie, jesteś ważny, widzę cię. Może właśnie teraz, w tej ciszy, dostajesz okazję, żeby zrobić to dla siebie. Powiedzieć sobie wreszcie, widzę cię, jesteś ważny, już nie musisz czekać na nich. A może ktoś cię krytykuje, nieustannie podważa, wytyka najmniejsze błędy. I znów zadaj sobie pytanie, dlaczego to tak mocno mnie dotyka? Nie dlatego, że ta osoba jest bezlitosna, ale dlatego, że w głębi siebie wciąż sam siebie krytykujesz. Każdego dnia w myślach, przed lustrem w pracy, bo wciąż nie wierzysz, że jesteś wystarczająco dobry. To twoja szansa, by przestać szukać uznania na zewnątrz, bo nigdy go tam nie znajdziesz, dopóki sam sobie go nie dasz. Lub sytuacja, gdy ktoś wciąż od ciebie wymaga więcej czasu, uwagi, energii niż możesz dać. Czujesz się wyczerpany, sfrustrowany, wykorzystany. Zamiast pytać, dlaczego ludzie tak mnie wykorzystują, zapytaj, dlaczego nie umiem powiedzieć stop, dlaczego nie umiem odmówić. Może dlatego, że nauczono cię, że wartość masz tylko wtedy, kiedy dajesz wszystko, co masz. Może dlatego, że nigdy nie poczułeś, że wystarczy być, bez udowadniania, bez zasługiwania. Teraz masz szansę zobaczyć, że twoja wartość jest już w tobie. Nie musisz jej więcej oddawać, żeby na nią zasłużyć. Każda z tych sytuacji, które do tej pory były twoim bólem, może stać się drogą do siebie. Bo kiedy czujesz się zdradzony, zamiast mówić ona mnie zawiodła, nie dotrzymała słowa. Proszę zapytaj siebie, czego tak naprawdę szukałem w niej, czego sam sobie odmawiam.
Może miłości, może uznania, może bezpieczeństwa. Może to właśnie czas, żebyś przestał prosić innych, by dali ci to, co możesz dać sobie sam. Bo ludzie, którzy cię uruchamiają, którzy dotykają tego najczulszego miejsca, których nazywasz toksycznymi, nie są przypadkiem. Oni nie pojawili się, by cię zniszczyć. Pojawili się, byś wreszcie spojrzał w lustro. Byś zobaczył prawdę, której od lat unikasz. Oni przyszli po to, byś przestał czekać na zmianę z zewnątrz, bo jedyna zmiana, jakiej naprawdę potrzebujesz, zaczyna się od środka. Jeśli poczułeś teraz, że chcesz wykorzystać tę szansę, napisz w komentarzu: wreszcie widzę. To nie zawsze oni są toksyczni. To nie zawsze oni są winni temu, że wciąż cię boli. Czasem to ty szukasz ukojenia w miejscach, w których kiedyś powstała rana. Czasem to ty wracasz do bólu, który dobrze znasz, bo nigdy nie nauczyłeś się, jak żyć bez niego. Bo prawda jest taka, że lustro boli. Lustro zawsze pokaże ci to, co próbujesz ukryć. Lustro zawsze sięga najgłębiej, dotyka tego, co niechciane, zapomniane, odrzucone. Ale to właśnie tam, w tych miejscach, których się najbardziej boisz, jest twoja siła. To właśnie tam jest prawda o tobie. Kiedy patrzysz na ludzi wokół siebie, nie szukaj winnych. Szukaj siebie. Każda osoba, która cię zraniła, uruchomiła, rozczarowała, każda, którą nazywasz toksyczną, przyniosła ci wiadomość. Przyszła po to, by pokazać ci coś, czego sam byś nie zobaczył. I choć to boli, choć przez chwilę masz ochotę odwrócić wzrok, to właśnie teraz po raz pierwszy możesz wybrać inaczej. Możesz zostać, możesz patrzeć, możesz zobaczyć siebie, prawdziwego, pełnego, bez ukrywania. Pamiętaj, nie chodzi o to, żeby teraz wszystkich usprawiedliwiać. Masz pełne prawo odejść od każdego, kto cię niszczy, rani, wyczerpuje, ale masz też prawo spojrzeć w lustro, które ta osoba ci podstawiła i powiedzieć: widzę cię, widzę tę część mnie, która od lat czekała, aż ją zauważę. I już nie odwrócę wzroku. Carl Jung nie mówił, że musisz pokochać swój cień od razu. On mówił, że musisz go najpierw dostrzec. Musisz go przyjąć. Bo dopóki nie zrobisz miejsca na każdą cząstkę siebie, dopóty świat będzie ci je pokazywał. W kolejnych osobach, sytuacjach, relacjach, dopóki nie zaakceptujesz, że to ty pierwszy musisz sobie dać to, czego szukasz u innych.
Więc następnym razem, gdy znów ktoś cię uruchomi, nie uciekaj, nie obwiniaj, zatrzymaj się, weź głęboki oddech i zadaj sobie pytanie, które może zmienić wszystko. Co ta emocja mówi o mnie? Jaką część mnie pokazuje mi ta osoba? Oczywiście, że toksyczni ludzie istnieją. Oczywiście, że potrafią ranić, manipulować, niszczyć. Masz pełne prawo odejść od każdego, kto przekracza twoje granice, kto nie szanuje twoich uczuć, kto cię niszczy. Postawienie granic jest twoim największym prawem i najważniejszym obowiązkiem wobec siebie, ale czasem, obok toksyczności, obok bólu, który ktoś ci zadaje, pojawia się też coś jeszcze. Coś ważnego. Szansa na zrozumienie siebie. Szansa na odzyskanie tej części, którą kiedyś zgubiłeś. Nie każda rana jest twoją winą, ale każda emocja, która się wtedy pojawia, jest wiadomością o tobie. I to właśnie z tej wiadomości możesz się nauczyć najwięcej. Więc odejdź od tego, co toksyczne. Odejdź od tego, co cię niszczy, ale zabierz ze sobą lekcję, zabierz ze sobą siebie, bo w chwili, gdy dostrzeżesz, jaką prawdę pokazuje ci twoje lustro, zyskasz największą siłę, tę, która pozwala ci świadomie wybierać, kogo wpuszczasz do swojego świata, a przed kim zamykasz drzwi. I wtedy nareszcie zaczynasz żyć na swoich warunkach. Świadomie, bez lęku, wolny. Jeśli czujesz, że właśnie zobaczyłeś odbicie, którego wcześniej nie widziałeś, napisz w komentarzu: zaczynam widzieć siebie. Dziękuję ci za tę podróż. Do zobaczenia za sekundę w kolejnym filmie.